Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku numerologicznym, tym razem z serii Numerologia eteryczna, czyli opowieść o roślinach, olejkach eterycznych z punktu widzenia numerologii. Stworzyłam ten cykl po to, żeby trochę podoświadczać też numerologicznie jakości cech, które niesie ze sobą dana roślina i jednocześnie olejek eteryczny. Nie jest to trudne do sprawdzenia, dlatego że jeśli zaangażujemy się w interpretację zestawu numerologicznego, który otrzymujemy po odpowiednich obliczeniach, to możemy tę interpretację porównać z tym, co wiemy już na temat danego olejku eterycznego i w ten sposób poszerzać naszą wiedzę numerologiczną. I tak możemy robić właściwie ze wszystkim. Tu na kanale możecie odnaleźć taki cykl, który jest związany z imionami i imiona numerologicznie również możemy rozpatrywać w ten sposób. Więc czemu nie imię i nazwisko danej rośliny? I dzisiejszą bohaterką naszego odcinka będzie lawenda wąskolistna, innymi słowy Lavandula angustifolia. Jest to jeden z rodzajów lawendy, z której później uzyskuje się olejek eteryczny, chyba najdroższy ze wszystkich lawendowych. Taka, można powiedzieć, królowa wśród lawendy. Kiedy pomyślimy sobie o lawendzie, to jest to no, taka roślina, która z jednej strony przyciąga w jakiś sposób, ale nie wszystkich. Przyciąga, ale też nie jest to, no umówmy się, jakiś wyjątkowy kwiat, który tym swoim pięknem tak bardzo przyciąga, że no nie można oderwać oczu. Lawenda nie należy do tego typu, ona jest bardziej zwyczajna, niezwyczajna. Czyli taka roślina, która wydaje się bardzo zwykłą rośliną, a jednocześnie kiedy patrzymy na łany, takie pola lawendowe, to jest coś uroczego w tym obrazie, jest coś takiego uspokajającego w nim. No i my wiemy zresztą, już może nie z numerologii, ale z takiej wiedzy, powiedzmy, z doświadczenia stosowania lawendy wąskolistnej, że ona ma działanie uspokajające, kojące. I czy to będzie widać tutaj? No, sprawdzimy.
I tak jak w poprzednich dwóch odcinkach dotyczących cytrusów, tutaj potraktujemy jedną część nazwy jako imię i jedną część jako nazwisko. Wiemy o tym, że wszystkie odmiany lawendy mają w swojej nazwie lawandula. Przy czym już jakby dalsza część jest troszeczkę inna. Więc tutaj angustifolia będzie stanowiła, stanowiła tę część, którą my uznamy za imię. I kiedy spojrzymy sobie na zestaw liczb tutaj widocznych, to w imieniu mamy dwa, sześć, osiem. Same liczby parzyste. Kiedy mówimy o liczbach parzystych, mówimy przede wszystkim o jakiejś takiej umiejętności znalezienia rytmu w życiu, o pewnego rodzaju cykliczności. Jeśli znajdziemy rytm, jeśli znajdziemy jakąś swoją cykliczność, to również jest to dla nas duże poczucie, stanowi to poczucie bezpieczeństwa. Więc możemy powiedzieć, że jeśli ktoś niesie ze sobą takie wartości, to jest pewnego rodzaju oparciem dla innych, przede wszystkim ze względu na to, że możemy takiej osobie zaufać, a przynajmniej tak nam się wydaje, dlatego że jest powtarzalna w pewnym sensie, taka cykliczna, że taka rytmiczna właśnie, że wiemy o tym, że jeśli ona robi coś jakoś, to ona tak będzie jakoś robić za każdym razem, a przynajmniej bardzo podobnie, że jeśli, jeśli widzimy takie postaci, które mają, czy też mamy kontakt z takimi osobami, które mają tę praktyczną część, taką właśnie materialną, cykliczną, mocno w sobie uruchomioną, to wtedy wiemy, czego się spodziewać, a jak wiemy, czego się spodziewać, to mamy wrażenie, że, że możemy takim osobom ufać i wiemy, że czujemy się przy nich bezpiecznie. Kiedy dwójka z szóstką się połączą, dając ósemkę, to trochę jest jak w przypadku dwadzieścia sześć, że możemy powiedzieć, że taka osoba, a w tym przypadku no ta roślina, która jest istotą, ma taką umiejętność zaopiekowania się kimś i to taką bardzo, powiedziałabym, solidną, bo ósemka zawsze mówi o tym, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych właśnie w tych kategoriach dwa sześć przede wszystkim. Czyli możemy sobie zacząć zadawać pytanie, jak ta lawenda wąskolistna, jak olejek eteryczny z tej lawendy wąskolistnej może działać na nas, kiedy widzimy, że tutaj no ewidentnie mamy takie bardzo opiekuńcze jakości i to takie, że dodatkowo jeszcze otulające. Dwójka i szóstka są najbardziej żeńskimi energiami z całego panteonu liczb podstawowych. Więc jak to może dla nas zadziałać? No i tutaj Przychodzi z pomocą nasza wiedza płynąca z doświadczenia związanego z lawendą. Wiemy, że ma właściwości kojące, leczące rany, wszelkiego rodzaju oparzenia, zranienia, więc w jakiś sposób ta siła otulenia i takiego zaopiekowania, zadbania, kiedy pojawia się jakiś problem, jest w tej lawendzie. No a gdybyśmy spojrzeli na nazwisko, czyli na lawandula, która jest charakterystyczna dla pozostałych również odmian lawendy, to mamy tutaj sześć, jeden, siedem. Ta siódemka, która w jakiś sposób właśnie nadaje ten pewien rys takiej zwykłości, zwyczajności, a jednocześnie ma w sobie coś niezwykłego. Może, może być tym, o czym mówiłam na początku, że mamy takie pola lawendy, że jest to, jest to pewien rodzaj czegoś, co jest nam potrzebne w życiu, czegoś, co powoduje, że się relaksujemy, ale atrakcji nie ma, szału nie będzie, czyli zabawy nie ma. Prawda? To, to jest bardziej na uspokojenie, na stworzenie przestrzeni, na wzięcie głębszego oddechu, aniżeli na to, żeby mm, no, jakoś wystrzałowo przeżyć pewne jakieś chwile w swoim życiu. Więc może ona być niezwykle pociągająca, magnetyczna dla jakiejś części nas, ale na pewno nie dla wszystkich i na pewno nie zawsze. Czyli będą takie momenty w życiu, kiedy możemy bardzo potrzebować spokoju, bardzo potrzebować takiego wyciszenia, stworzenia sobie przestrzeni i wtedy lawenda jest doskonała do tego celu. Więc nie musimy oczywiście mieć olejku eterycznego przy sobie, ale możemy mieć na przykład krzaczek lawendy w domu, ewentualnie jeśli mamy no, to szczęście, że mamy jakiś ogródek, to tam gdzieś ta lawenda może też się pojawić. Jest ona piękna, ale to piękno jest innego rodzaju niż piękno na przykład róży. Ono w pewnym sensie nie jest dla każdego, ona nie jest dla każdego piękna. Nie każdy lubi jej zapach, nie każdy lubi jej wygląd. Może być po prostu taka o sobie zwyczajna. I troszkę o tym może mówić siódemka, która się tutaj pojawia, ale także to, co znajduje się w imieniu, w pewnym sensie, bo dwójka i szóstka, że to są z jednej strony najbardziej żeńskie energie, a z drugiej chyba najbardziej zwyczajne wśród wszystkich liczb podstawowych.
Że w tej zwyczajności znajduje się piękno, jeśli umiemy je dostrzec. Lawandula, skoro niesie ze sobą siódemkę, w pewnym sensie będzie łączyć nas z lękami, które są w nas. Może dlatego zapach lawendy nie dla każdego jest przyjemny, ponieważ może łączyć z takimi przestrzeniami, które zostały zamknięte wcześniej, żeby nie było dostępu do no, tego, co nas przeraża, co nas w cudzysłowie przerasta, czyli może kiedyś przerastała nas jakaś sytuacja, a teraz ją mamy zamkniętą i lepiej tam nie zaglądać. Bo możemy jej nie pamiętać od tak głową, a czuć, że coś jest w środku i to może powodować jakiś lęk. Kiedy spojrzymy na całość, na imię i nazwisko naszej lawendy wąskolistnej, to uzyskujemy taki oto zestaw osiem siedem sześć, gdzie szóstka jest wyrazem własnym, natomiast ósemka liczbą duszy, a siódemka liczbą realizacji intymnej, czyli tym potencjałem, który pomoże nam w realizacji liczby duszy. No i co my tutaj widzimy? Że jest jakaś, dla takiej istoty potrzebą jest znalezienie sposobu na to, żeby umieć w jakiś sposób nad sobą zapanować. Zapanować nad czymś, co jest trochę zawarte w liczbie realizacji intymnej. Nad wszystkimi przyczynami swoich lęków. I tutaj ja mówię zapanować, ale tak naprawdę odkryć, doświadczyć i czuć, że mamy siłę do tego, żeby sobie z tym poradzić. Że troszeczkę, ja bym powiedziała, że to może być tak, że w cudzysłowie zaprzyjaźnić się z tymi elementami siebie, które są kojarzone z tym lękiem, lub też boimy się ich dotknąć z jakiegoś powodu wynikającego gdzieś z przeszłości, jakieś doświadczenie mogło to spowodować. Czyli tu można powiedzieć, że trochę pomimo lęku gdzieś potrzebujemy zapanować nad sobą, ale jednocześnie lawenda, jeśli chcielibyśmy zastosować ją jako tę, która może nam tego dostarczyć, tych, tych potencjałów, to możemy mieć wrażenie lub też, no tak, wrażenie, że ona pomaga nam do tych lęków dotrzeć.
Nie omijemy, nie ominiemy tego z lawendą. To, to ukojenie i to otulenie, ono jak najbardziej jest zapewnione przez tę roślinę. Ona ma taką energię stworzenia przestrzeni, zadbania, ukojenia, ale nie, nie uchroni nas przed dotknięciem lęku, wręcz przeciwnie, zaprowadzi nas do tego miejsca. Kiedy spojrzymy na nasze doświadczenie w stosowaniu olejków eterycznych czy roślin, chociażby jakichś naparów, wywarów roślinnych, to wiemy, że lawenda jest uznana za taką roślinę, która leczy, koi, uspokaja, relaksuje, daje przestrzeń. Więc to wszystko, co zawarte jest w liczbie realizacji intymnej, w jakiś sposób ta siódemka będzie wyrażała. Właśnie to dawanie przestrzeni, to ukojenie, to znalezienie się w jakimś własnym miejscu w świecie, ale nie bez dostępu do świata innych ludzi, bo wtedy to już jest jakby siódemka skrajnie przeżywana. Natomiast z odwagą do tego, żeby mierzyć się ze wszystkim, co w nas jest. Bo jakość siódemki jest jedną z bardziej odważnych jakości. Pomimo tego, że tak nie zawsze myślimy w numerologii tradycyjnej. To żeby zmierzyć się swoi, ze swoimi lękami, żeby stanąć z nimi twarzą w twarz, trzeba naprawdę wiele odwagi. I możemy powiedzieć, że ta ósemka i siódemka, jak one są razem, mogą jakby generować takie sytuacje, w których my stając naprzeciw swoich lęków, mierząc się z nimi, a raczej jakby zapoznając, dotykając ich, trochę nawet zaprzyjaźniając się z nimi, możemy zacząć czuć siłę, że panujemy nad swoim życiem, ponieważ kiedy się boimy i nie wiemy, czego się dokładnie boimy, nie wiemy dlaczego, to układ nerwowy jest w ciągłym napięciu i w ciągłej gotowości do jakiejś ochrony naszego organizmu, czy albo uciekania, albo walki. W momencie, kiedy zaczynamy poznawać, kiedy decydujemy się na to, okej, dobrze, będziemy, em, zmierzymy się z tymi lękami i jakiś fragment siebie będziemy umieli przyjąć, zaakceptować, jakby poznać i spowoduje to zmniejszenie lęku, to wtedy ósemka zyska na tym. Czyli ta liczba duszy ósemkowa mówi o tym wtedy już bardziej panuje nad swoim życiem. Nie jestem zalękniona, nie jestem w niepokoju jakimś ciągłym, nie uciekam, nie boję się, tylko zaczynam brać życie w swoje ręce. I do tego też zaprasza nas lawenda wąskolistna.
Kiedy w książce Essential Emotions, chyba tak <laughs> się nazywa ta książka, przeczytałam o tym, jak działa lawenda wąskolistna na nasze ciało emocjonalne, na nasze myśli, to dowiedziałam się, że właśnie ona jest związana z dotykaniem lęków po to, żeby zapanować nad sobą, nad swoim życiem. Czyli troszkę tutaj no, ta relacja taka jest, siedem osiem. Czyli jeśli mamy jakieś głębokie lęki, lęki, które są związane przede wszystkim z byciem widocznym i wysłuchanym, czyli można powiedzieć taka trema, ale trema taka już no, do granic wytrzymałości, że paraliżuje albo powoduje, że uciekamy, że tak bardzo boimy się mówić do innych albo być widocznymi przez innych, że staramy się uciec na przykład chociażby w depresję też. To tam dla tych wszystkich osób, które mają zablokowaną tę prawdziwą ekspresję, dla osób, które nie wyrażają siebie, tylko może wyrażają takie os- takich siebie, których, którzy są akceptowani przez otoczenie, ale niekoniecznie tych prawdziwych, którzy są w środku, to lawenda jest doskonała, ponieważ ona pomoże zmierzyć się z tym lękiem, który powoduje, że nie chcemy, że uciekamy przed wyrażeniem i wtedy zaczniemy no, czuć, że jakby mamy większe panowanie nad sobą w naszym życiu. Lawenda jest również pomocna przy czy osobom, które nawet nie mają kontaktu ze swoimi uczuciami i myślami. Czyli tak bardzo boją się zranienia, tak bardzo boją się odrzucenia, że do tych uczuć i do tych myśli z tym związanych nie mają dostępu, więc troszeczkę zachowują się jak roboty. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli wyrażają siebie, to często wyrażają jakby coś, co jest akceptowane społecznie, w tej grupie społecznej, w której one funkcjonują. Niekoniecznie jest to zgodne z nimi samymi. Więc lawenda, dotykając tych głębokich poziomów, tego, co jest tam ukryte wewnątrz nas, pomaga nam dotrzeć do naszych emocji, do naszego serca też i właściwie troszkę tak jakby być bardziej szczerymi w stosunku do siebie samych Dotykać miejsc, o których może nawet nie wiemy, że istnieją, a w których są jakieś nasze części. One mogą być poranione, a mogą być po prostu nieużywane. Podsumowując, patrząc również na ten układ siedem osiem, z którego powstaje szóstka, lawenda może być bardzo skuteczna w przypadku wszelkiego rodzaju nerwic, niepokojów, takich lęków olbrzymich, stresu. I ten wyraz własny sześć, który tutaj jest widoczny, wraz z połączeniem siódemki i ósemki może stwarzać wrażenie takiej olbrzymiej dojrzałości, odpowiedzialności, umiejętności zadbania o kogoś, okrycia takim wspierającym ramieniem. Energia sześć zawsze jest po to, żeby pomóc, a nas nie interesuje często, jakim kosztem ona to robi. Więc uznajemy, że to jest oczywiste, że jej zadaniem jest pomoc dla nas. Lawenda pomaga nam w tym, byśmy na swojej ścieżce dotknęli tych miejsc trudnych, ciemnych, żeby po zapoznaniu się z nimi albo po powtórnym zetknięciu się z nimi i poradzeniu sobie z tymi tematami, żeby stać się silniejszymi, bardziej pewnymi ludźmi. Lawenda, mając liczbę realizacji intymnej siedem, może mówić o tym, że jest trochę jak wykrywacz lęku, niepokoju, że jakoś tak będzie od razu tam w te miejsca wchodzić. A w jaki sposób? Olejki kwiatowe i w ogóle kwiaty mają to do siebie, że bardzo łagodzą, otulają, dają taki, taki rodzaj energii współczującej, współodczuwającej. W jaki sposób? Poprzez, nie poprzez unikanie tematów trudnych, tylko poprzez wyciągnięcie tych tematów na wierzch i takie objęcie ciepłem. Więc jeśli chcemy na przykład wyleczyć jakieś rany serca, to możemy zastosować lawendę, możemy zastosować inne kwiaty.
Czyli mogą być kwiaty lawendy albo na przykład kwiat róży. I tu polecam wszystkim szczecińską różankę, ponieważ tam znajdziecie mnóstwo gatunków róż, które na wolnym powietrzu wyda-, wydzielają przepiękne zapachy. A także cudowne magnolie z pięknie pachnącymi kwiatami. Zapraszam Was zatem do Szczecina. I serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku.